Serdecznie witam o poranku w kolejnym ACranku. Znowu dzisiaj powrócimy do problemu proroków, proroctw, fałszywych nauk, ale naprawdę tyle się teraz dzieje wokół nas, tyle przedziwnych opinii krąży w Kościele na różne tematy. Ot na przykład powiem wam to, co mnie zadziwia, nie potrafię tego zrozumieć, może za głupi jestem, nie wiem. Jak można być jednocześnie przeciw aborcji i za tym, aby dzieci mogły być zabijane? W mojej głowie się to nie mieści, ale jak mówię, moja głowa niekoniecznie musi być szczególnie obdarowana intelektem, więc pewnie jestem głupi. Albo po prostu jestem prowincjonalny i tego nie rozumiem. Natomiast rozumiem, co napisał apostoł Piotr w swoim drugim liście. Drugi rozdział i pierwsze trzy wersety. Lecz byli też fałszywi prorocy między ludem. To jest stwierdzenie faktu, więc nie ma o co kruszyć kopii. Jak i wśród was będą fałszywi nauczyciele. Apostoł Piotr mówi o pewnej analogii. W czasach Starego Przymierza, kiedy Bóg powoływał sobie proroków, ci poprzez prorokowanie przekazywali wolę Bożą, która była zapisywana. Tak tworzyły się księgi, kanon ksiąg Starego Przymierza. Ale oprócz tych proroków było mnóstwo proroków fałszywych. I w tych księgach, szczególnie w tych księgach czterech wielkich proroków, znajdujemy wiele śladów, wiele opisów działalności właśnie tych fałszywych proroków. A nie jest to więc czymś dziwnym, że taka instytucja jak fałszywy prorok zawsze istniała. Ale gorzej, że apostoł mówi, że teraz wśród was, czyli wśród nas, pośród ludzi Kościoła, będą fałszywi nauczyciele. Fałszywi, czyli tacy, których Bóg nie ustanowił. Fałszywi, czyli tacy, którzy nie będą wykonywali woli Bożej, ale jakąś tam swoją wolę lub wręcz wolę diabła. I dalej czytamy, co też ci ludzie będą czynili, którzy wprowadzać będą zgubne nauki i zapierać się Pana, który ich odkupił, sprowadzając na siebie rychłą zgubę. Warto się przyjrzeć temu zdaniu, bo ono jest bardzo ciekawe. Czytamy tutaj, że ci fałszywi nauczyciele będą zapierać się Chrystusa. Co to może oznaczać? Czy to oznacza, że nie będą nic mówili o Chrystusie? Nie.
Apostoł Paweł w liście do Galacjan chociażby zapisał taką ciekawą rzecz, mianowicie napisał, że będą ludzie, którzy będą głosili innego Chrystusa i inną Ewangelię. To właśnie tacy ludzie. Co to znaczy, że ktoś zapiera się Chrystusa? To oznacza kilka rzeczy. Po pierwsze, to oznacza, że ten człowiek nie godzi się ze wszystkimi słowami Chrystusa. Wybiera sobie te, które mu odpowiadają, a te stwierdzenia Chrystusa, które mu nie odpowiadają, uważa za nieistotne. Może być wersja lajtowa, która mówi, że taki człowiek opowiada się za tymi wypowiedziami Chrystusa, które są mu potrzebne i miłe, a w ogóle nie wspomina o innych wypowiedziach, które nie pasują do jego narracji. Co jeszcze może oznaczać to, że człowiek zapiera się Chrystusa? No mianowicie sytuacja, w której ludzie mówią, że no nie tylko przez Chrystusa jest zbawienie, to dzisiaj już niestety jest często słyszalne, że można się zbawić czy w innej religii, czy też przez pewne swoje dążenia, poprzez ćwiczenia różnego rodzaju duchowo-cielesne. To jest zapieranie się Chrystusa. Zapieranie się Chrystusa to również wprowadzanie do nauczania, w Kościele oczywiście, elementów psychologii, która pozwala na przykład człowiekowi na to, aby to on zaczął widzieć siebie w centrum swojego życia, a nie Boga, nie Chrystusa. No myślę, że to są takie trzy główne nurty, bardzo niebezpieczne. No ale jeżeli ludzie to łykają, no to można sobie tylko wyobrazić, cóż to za zbór jest. Ciekawe, że jest dalej napisane, że ci ludzie sprowadzają na siebie rychłą zgubę. A wiecie, że oni to nie wierzą? Oni w to nie wierzą. I to jest dowód na to, że głoszą innego Chrystusa. Bo Biblia zapowiada ich rychłą zgubę. Dalej czytamy, że niestety, ale wielu pójdzie za ich rozwiązłością, a droga prawdy będzie przez nich pohańbiona. No i tutaj to już mamy, że tak powiem, ogólnopolską zabawę. Niestety w wielu kościołach droga pańska jest hańbiona, droga pańska jest lekceważona.
Użyję takiego określenia, które gdzieś tam urodziło się w moim sercu. W wielu miejscach głosi się budyniowo-ciasteczkową Ewangelię, która nie jest Ewangelią Chrystusową, ale budyniową właśnie. I doprowadza się do tego, że takie kościoły duchowo obumierają. Ale jest ciekawe pytanie, ciekawa kwestia. Jak to jest możliwe, że ludzie się na to godzą? Apostoł napisał, wielu pójdzie za ich rozwiązłością, więc to nie jest jakiś tam przypadek, to nie jest kwestia wykładania wbrew opinii Kościoła, wbrew opinii zboru, ale ludzie to kupują, cieszą się. No, pierwsza ważna sprawa to brak dobrego nauczania w Kościele. Po prostu ci ludzie przyszli do Kościoła, w którym od początku było złe nauczanie. I przyjęli to nauczanie za swoje. Mało tego, zostali w tym Kościele dlatego, że to nauczanie nie zmuszało ich do jakiejś szczególnej zmiany życia. Oni właściwie weszli z ulicy i poczuli się jak u siebie. No przykro powiedzieć, ale to naprawdę nie jest przypadek tylko naszych dni. Laodycea, no to jednak jest przyszłość ciągle, ale i tam przecież było dokładnie to samo, Chrystus za drzwiami. Dlaczego jeszcze ludzie idą za tą rozwiązłością? Dlatego, że to jest zgodne z planami, jakie mają w swoim życiu. Jeśli ktoś jest w kościele na przykład, a no co tam trzecie, czwarte dziecko, trzeba się go pozbyć. A Kościół mówi, wiesz, no my jesteśmy przeciwko aborcji, ale no bracie, towarzyszu, wicie, rozumicie, no jak tak rozeznasz to w swoim sercu, no to już wicie, rozumicie, co się stanie. Może być i tak, że ktoś prowadzi szemrany interes, okrada po prostu ludzi, okrada państwo, czasami nawet w świetle prawa. No i pastorzy starsi, wiedząc o tym, mówią, no wiesz, takie jest prawo w Polsce, takie jest w Polsce prawo. Więc jeżeli nie łamiesz literalnie tego prawa, no to się nie przejmuj. No jak cię gniecie ta sprawa, to po prostu więcej daj dla Boga, no i po sprawie. Można mnożyć takie przykłady. Takich przykładów jest cała masa. Dlatego ludzie kupują fałszywą Ewangelię, bo im ona odpowiada. Odpowiada ich potrzebom, odpowiada na ich pragnienia. Pamiętajcie, że to są pragnienia ludzi nienarodzonych na nowo.
O tych oszustach w trzecim wersecie Piotr powiada, z chciwości wykorzystywać was będą przez zmyślone opowieści. To ciekawe, tu zapisano, że ci ludzie są chciwi. Ale czego są chciwi? Na pozór wygląda, że głównie pieniędzy, ale czy na pewno? Ludzie oczywiście często stojący na czele, obojętnie czegokolwiek, są chciwi pieniędzy, to prawda. Ale można być chciwym władzy. To jest jeszcze, jeszcze większy afrodyzjak, niż się komuś wydaje. Można być chciwym popularności. O, to taki sympatyczny pastor, wszystkich błogosławi, złego słowa o nikim nie powie. No, można być popularnym, jakby nie było. No ja sobie na taką popularność nie zasłużyłem. Chyba się popłaczę z tego powodu, no ale to już mój problem. Chciwi ludzie. Miałem taką sytuację kiedyś, że próbowałem wprowadzać do służby pewnego młodego człowieka, ale on miał niestety w rodzinie zły przykład. I kiedy mu powiedziałem, że potrzeba usłużyć w pewnym miejscu, ale trzeba zapłacić za podróż, bo nie dostaniesz tam nic, no to on powiedział, że to jest nienormalne, że to tak nie może być, że człowiek jedzie i jeszcze musi płacić za tą podróż, za możliwość usługiwania, to oni muszą zapłacić. I oczywiście nie pojechał. To jest człowiek chciwy. Chciwy, tak. Tutaj nie ma co dyskutować nawet. Bo ja rozumiem, że ktoś powie, no słuchaj, no pojadę, ale nie mam za co pojechać, więc gdyby mi ktoś pomógł kupić bilet, czy zapłacić za paliwo, to jeszcze rozumiem, tu nie ma problemu. Ale tutaj nie było takiej sytuacji. Tu była chęć uzyskania jakiegoś przychodu. Przychodu od tych ludzi, którzy naprawdę nie mieli czym się podzielić. No, pewnie obiadem by się podzielili, pewnie szklankę herbaty by dostał, ale nie daliby pieniędzy. Wilki nie pracują za darmo. Wilki pracują za to, że mogą zeżreć ofiarę. Bo taka jest ich natura po prostu. Więc jeżeli słyszymy Ewangelię, która nie jest zgodna z tym, co czytamy w Słowie Bożym, to owszem, możemy podejść do takich ludzi i powiedzieć, słuchaj bracie, ale No, tu jest zapisane w taki sposób Słowo Boże, a ty powiedziałeś coś zupełnie odwrotnego. Może tak się zdarzyć, że oczywiście nie zrozumiemy kazania. Tak może się zdarzyć. To jest prawda. Nie ma się co obrażać ani na siebie, ani na kaznodzieję. Po prostu trzeba zapytać. Jeżeli kaznodzieja powie, no nie, chyba źle zrozumiałeś, dokładnie tak, jak tu jest napisane, tak wierzę i tak nauczam, no jest wszystko w porządku. Ale kiedy kaznodzieja powie, no wiesz, no to było zapisane 2000 lat temu, czasy się zmieniły, musimy trochę inaczej patrzeć na pewne rzeczy, no to masz właściwie dwie możliwości. Albo zostaniesz w takim miejscu i umrzesz duchowo, albo pakujesz walizki i natychmiast udajesz się do innego miejsca, uprzejmie dziękując wszystkim za ten czas, który spędziłeś w tym miejscu. To nie są żarty. Z powodu fałszywych proroków lud Izraela dał się wielokrotnie zwieść, oszukać i stracił życie. Z powodu fałszywych nauczycieli nie jeden kościół się rozpadł, umarł duchowo i śladu po nim dzisiaj nie ma. Więc nie traktujmy tych słów apostoła Piotra lekceważąc je, ale bądźmy trzeźwi i zdawajmy sobie sprawę z tego, że naprawdę dzisiaj toczy się ogromna batalia o Kościół, ogromna batalia o wierzących i w tym o Ciebie oczywiście. Niech Bóg nas błogosławi i da nam dobry dzień. Amen.